Dobry wieczór. Dzisiaj prezentacja pojazdu S R T Tomahawk produkcji U S A.
The twenty-first
Yy, obecnie ma <laughs> powłokę chromowaną. Chociaż widzę, że lepiej wychodzi w metalicznych powłokach. Zdecydowanie. Bardzo ciekawy wynalazek. Może bardziej y, ciekawa wizja. Jeżeli by takie auto powstało, to ciekaw jestem, kto będzie robił do niej <laughs> do tego auta opony. Ponieważ jest no momentami zaskakujące. <laughs> Przy tych prędkościach, jakie rozwija, no to już y, przyrządy nawigacyjne y, typu prędkościomierz nie wystarczy. Tu już trzeba mieć na pewno jakieś elementy z awioniki wyciągnięte prosto z kokpitu myśliwców, no bo prędkości są znaczne. No. Tak autko się prezentuje. W następnym filmie będzie przejazd takim, takim S R T po torze Le Mans. W dzień taki wyścig, cztery okrążenia, żeby pokazać, jak bardzo dynamiczny <laughs> jest silnik w tym właśnie modelu. Bardzo ciekawy, polecam. I bardzo agresywnie trzeba nim jeździć. Bardzo, naprawdę bardzo. Bo kto jeździ nieagresywnie tym autem, ten ląduje na płocie. <laughs> Dobra. To była prezentacja Tomahawk S R T produkcji U S A.